Za tydzień Adam Bodnar ma poinformować, jak działała prokuratura z czasów Zbigniewa Ziobry, kiedy śledztwa bezpodstawnie umarzano, nie wszczynano albo przeciwnie, niesłusznie oskarżano. Ale już teraz sporo o tym wiemy. Dlaczego prokuratura nie chciała nawet przesłuchać Jarosława Kaczyńskiego w sprawie dwóch wież, za to bardzo szybko za winnego wypadku uznano najsłynniejszego kierowcę Seicento w Polsce. Michał Tracz.
Według informacji Faktów to jest jedno z pierwszych śledztw, które znalazły się w raporcie. Gdy ponad 7 lat temu w wypadku pod Oświęcimiem ranna została ówczesna premier, politycy władzy od razu wskazali winnego.
Był sprawcą wypadku.
Prokuratura nie dała wiary licznym świadkom, część dowodów w niewyjaśniony sposób została zniszczona. Użyto całego aparatu państwa, by oskarżyć młodego kierowcę Seicento. Ostatecznie prokuratura postawiła mężczyźnie zarzut nieumyślnego spowodowania wypadku.
Gdzieś w głębi duszy cały czas razi mnie ten brak sprawiedliwości, który miał miejsce przez te ostatnie 7 lat.
To i setki innych postępowań z ostatnich lat przeanalizował specjalny zespół prokuratorów. Pierwsza część raportu trafiła właśnie na biurko ministra.
Stwierdzono szereg nieprawidłowości.
Raport przedstawia 200 śledztw, które zostały umorzone lub w których postawiono zarzuty, głównie z powodów politycznych.
Na podstawie tego raportu mają być podejmowane konkretne decyzje procesowe, ale również decyzje związane z odpowiedzialnością karną lub dyscyplinarną prokuratorów, którzy prowadzili te postępowania.
Śledczy na razie nie ujawniają, o które postępowania chodzi, ale dziennikarze TVN24.pl podają, że nieprawidłowości stwierdzono także w śledztwie dotyczącym sprawy dwóch wież, afery z nielegalnym finansowaniem Kongresu Solidarnej Polski czy sprawy tzw. Willi Kwaśniewskich. W kolejce do analizy czeka 400 kolejnych.
To nie była kwestia pojedynczych, powiedzmy sobie, prokuratorów do zadań specjalnych. To było coś, co działało systemowo w prokuraturze.
Władza mówi, że winnych spotkają konsekwencje. PiS uważa, że to nagonka.
To jest takie gonienie króliczka, czyli pokazywanie, że coś robią, a de facto gospodarka w ruinie.
Dla mnie, jeżeli jedna nawet sprawa była motywowana politycznie, to powinno być to bardzo szczegółowo wyjaśnione.
To dziś potwierdzają niezależni prokuratorzy. Naciski polityczne były, a niepokornych spotykały szykany.
Nie tylko były naciski, ale tak naprawdę były wszczynane postępowania dyscyplinarne za zachowania, które były postawami etycznymi.
PiS tak zmieniło prawo, że prokuratura zabetonowana jest do dzisiaj, mówi nowa władza. Adam Bodnar nie może choćby bez zgody prezydenta odwołać zastępców prokuratora generalnego powołanych jeszcze przez Zbigniewa Ziobrę. Trzech z nich wysyła właśnie do pracy w zamiejscowych wydziałach Prokuratury Krajowej. Ci protestują.
Ja i koledzy uważamy, że są to decyzje niezgodne z prawem, pozbawione podstaw prawnych.
PiS ich broni.
Takich rzeczy nigdy po prostu nie było.
Ale to nie jest prawda, gdy Zbigniew Ziobro wysyłał niepokornych prokuratorów do pracy setki kilometrów od domów. Wtedy PiS nie protestowało. Teraz zastępcy Bodnara mają pracować tam, gdzie mieszkają.
Nie można tu mówić ani o degradacji, ani o żadnej delegacji.
Michał Tracz, Fakty.